Onet Audio.
To jedno z tych poselstw, do których zazwyczaj nie ustawia się kolejka chętnych. Otóż emisariusz sułtana ma przekazać regionalnej potędze wyjątkowo obraźliwe ultimatum. A wkurzenie XIII-wiecznego władcy jest sportem dość ryzykownym, bo zasady dyplomacji zasadami dyplomacji, ale poseł wcale nie ma stuprocentowej gwarancji, że do odpowiedzi nie zostanie dołączona jego głowa. Tyle, że ten władca jest kobietą. A kobiety, jak to ujął sułtan Rukn ad-Din Sulejman Szach, w liście przeczytanym przez posła na głos podczas audiencji przed calusieńkim dworem w Tbilisi, otóż każda kobieta jest słaba na umyśle. A ta konkretnie słaba na umyśle kobieta, tu wciąż cytujemy sułtana, nie tylko morduje muzułmanów, ale też gnębi ich podatkami. Dlatego albo się podda, albo sułtanat Rumu, czyli państwo wtedy zajmujące część dzisiejszej Turcji. Otóż ten sułtanat zacznie zabijać nieposłusznych chrześcijan. Poseł ma jeszcze jedną wiadomość od swojego pana. Otóż królowa może albo przyjąć islam, no a wtedy sułtan łaskawie uczyni ją swoją żoną, albo zostać przy chrześcijaństwie, no a wtedy zostanie tylko konkubiną. Sala zamiera. Szmer oburzenia przebiega wśród gruzińskich dostojników. Zakaria Mkhargdzeli, przepraszam, wydawało mi się, że węgierski jest najtrudniejszym językiem na świecie, ale nie gruziński. No więc Zakaria Mkhargdzeli, dowódca armii królowej, nie wytrzymuje. Gdybyś nie był posłem, wyrwalibyśmy ci język, krzyczy, a twojemu sułtanowi urządzimy sąd Boży. Królowa zachowuje spokój. Rządzi od ponad 20 lat i nie po raz pierwszy mężczyzna próbuje ją upokorzyć i odebrać jej tron. I wszyscy ci mężczyźni jakoś tak szybko znikali z kart historii, nawet jeśli oficjalnie okazywała im miłosierdzie. Wy swoją siłę opieracie na złocie i licznych wojownikach. Ja ufam mocy Boga, mówi Tamara Wielka, królowa Gruzji. A przynajmniej tak jej słowa zanotują kroniki.
Ale niewykluczone, że tym razem chrześcijańska propaganda wcale nie była aż tak daleko od prawdy, bo królowa Tamara, kolejna bojowa władczyni, o której prawdopodobnie nie słyszeliście, do perfekcji opanowała wykorzystanie religii do umocniania swojej kruchej, bo kobiecej władzy. A sułtana oczywiście rozniesie.
Inspirująca, fascynująca i intrygująca. Właśnie taka jest historia kobiet. Na podcast zaprasza Katarzyna Wężyk.
Jak pamiętamy z wczesnej historii Polski, dynastyczna polityka w X, XI i XII wieku mocno przypominała tę z gry o tron. To znaczy krew lała się strumieniami, trup ścielił się gęsto, a oślepienie czy kastracja politycznego przeciwnika należało do katalogu akceptowalnych metod walki o władzę. I ta gruzińska polityka wcale się <laughs> od polskiej tak nie różniła. Pradziad Tamary, Dawid Budowniczy z dynastii Bagratydów, zrobił z Gruzji regionalną potęgę. Jego syn i wnuk walczyli potem ze zmiennym szczęściem z muzułmańskimi sąsiadami. Ojciec Tamary, Jerzy III, był z kolei tylko młodszym synem, ale wstąpił na tron po śmierci starszego brata. Ów brat miał wtedy już syna, tyle że ten syn był małym dzieckiem. Gdy jednak podrósł, wpływowy ród Orbelich uznał, że łatwiej będzie mu kontrolować młodego i niedoświadczonego władcę niż starego wygę i namówił królewicza, żeby ten przyłączył się do buntu przeciwko wujowi. Tyle że Jerzy III ów bunt spacyfikował skutecznie, bezwzględnie i pragmatycznie. Po militarnym zwycięstwie ułaskawił szeregowych buntowników, faktycznych liderów, czyli trzech panów Orbelich, oślepił, a bratanka, który, umówmy się, zawinił głównie głupotą, oprócz oślepienia jeszcze wykastrował. I Demna tej operacji nie przeżył. Jak to ładnie ujęła Antonia Fraser w swojej książce Warrior Queens, i tak Tamara, ostatnia z linii Bagratydów, dzięki skrupulatnemu okrucieństwu swojego ojca, odziedziczyła tron. Dziewczynka miała wtedy jakieś 12 lat. Tamara urodziła się prawdopodobnie w 1160 roku.
Szybko straciła matkę, ale miała za to mentorkę, ciotkę Rusudan, wdowę po aż trzech władcach, kobietę silną i świadomą poświęceń, które wymaga polityka. Tamara, jeśli wierzyć kronikarzom, wyrosła na kobietę piękną, bo jej uroda miała po prostu lśnić i przyciągać licznych zastępy zalotników, ale też inteligentną, nazywano ją naczyniem mądrości i oczywiście <laughs> głęboko pobożną. Jaka była naprawdę? No, nie wiemy. W średniowieczu, podobnie jak w antyku, kobiety, którym udało się jakoś w historii zaistnieć, znamy wyłącznie z relacji męskich kronikarzy. I Tamara jest tu wyjątkiem o tyle, że dla odmiany były to relacje pochlebne, a nie mizoginiczne. A dlaczego, to jeszcze opowiem.
წაიყვანეს თამარ ქალი აფხაზეთში დიელოდა.
Średniowieczna Gruzja zajmowała strategiczne miejsce na skrzyżowaniu szlaków między Bizancjum, Persją, światem islamskim i Rusią Kijowską. Od zachodu graniczyła, tak jak dziś, z Morzem Czarnym, od wschodu sięgała aż do Morza Kaspijskiego. Od północy Kaukaz stanowił naturalną granicę z Rosją, a od południa jej sąsiadami było islamskie imperium Turków Seldżuckich. No i to położenie geograficzne Gruzji sprawiało, że była zarówno pożądanym sojusznikiem, jak i celem najazdów, ale też czyniło ją religijnym, kulturowym i etnicznym tyglem. Na ulicach Tbilisi słychać było gruziński, ormiański, grecki, plus <laughs> oczywiście uniwersalny język pieniądza. Przez Gruzję przechodził bowiem jedwabny szlak łączący Europę z Azją, a wraz z nim towary, jedwab i przyprawy z jednej strony, a wino i zboże z drugiej. Ważnym źródłem bogactwa gruzińskich władców były też wyprawy wojenne, a konkretnie łupy, które przynosiły. Gruzja przyjęła chrześcijaństwo już w IV wieku po Chrystusie, bodajże jako w ogóle drugie państwo po Armenii. Ówczesnych pogańskich władców miała nawrócić niejaka święta Nino, czyli czyniąca cuda niewolnica. I w ten sposób kobieta z autorytetem, o ile ów autorytet wspiera religia, nie była dla Gruzinów taką totalną nowinką. Ale Jerzy, który syna nie miał, postanowił się dodatkowo ubezpieczyć. To znaczy, kiedy Tamara skończyła 18 lat, mianował ją swoją współwładczynią. Koronacja odbyła się z wielką pompą. Jerzy sam nałożył córce na głowę ciężką od diamentów i rubinów koronę, a potem posadził po swojej prawicy.
Najważniejsi ludzie w państwie, patriarchowie, biskupi, wojskowi, wezyrowie oraz najważniejsze rody przysięgły nowej królowej, właściwie królowi, wierność. Ale wielu z nich już wtedy miało własne plany wobec kobiety na tronie. Jerzy zmarł 6 lat później. 24-letnia wtedy Tamara więc ekspresowo koronowała się ponownie. A ponieważ Gruziński nie miał słowa na kobietę sprawującą suwerenną władzę, ona przybrała tytuł Mepe, czyli króla. I tutaj, podobnie jak w przypadku naszej Jadwigi Andegaweńskiej, <laughs> to jest dość zabawne, no bo władza, zobaczcie, magicznie zmienia płeć osoby ją sprawującej, ale już nie sam tytuł. No bo królowa po gruzińsku to tylko żona króla. No a Tamara tylko żoną króla być nie zamierzała. Ale najpierw jednak musiała sobie poradzić z wewnętrzną rebelią. Otóż gruzińska arystokracja była stara, potężna i dumna. I wcale, a wcale nie podobało jej się, że ojciec Tamary, król Jerzy, wyniósł był na wysokie stanowiska osoby niskiego pochodzenia. To oczywiście klasyk, no bo taki awans zapewnia władcy absolutną lojalność, no bo nowi notable przecież wyłącznie jemu zawdzięczają swoją pozycję i ich los związany jest z jego losem. Ale arystokraci z dziada pradziada, no, równie przewidywalnie się oburzali, że oto król wpuścił chamstwo na salony. Bo przecież <laughs> wiadomo, te stanowiska należały się posiadaczom błękitnej krwi jak psu zupa. Po co komu kompetencje, skoro twój pra, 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 pra dziad skutecznie machał mieczem. Król się jednak nie ugiął, ale no, jego córka, uznali arystokraci, była tylko słabą kobietą i łatwo będzie ją kontrolować. I tu bardzo się pomylili. Tamara, co prawda, zgodziła się na początku odebrać stanowiska zatrudnionym przez jej ojca cudzoziemcom i innym chamom, ale gdy arystokraci poważnie zagrozili jej władzy, potrafiła się postawić. Niejaki Kutlu Arslan, przywódca frakcji arystokratów, wyszedł dość szybko z pomysłem stworzenia takiej nowej instytucji politycznej, rady zwanej Karawi, czyli namiot.
Jej członkowie, <laughs> oczywiście sami wielcy panowie, mieliby podejmować kluczowe decyzje dotyczące polityki wewnętrznej i zagranicznej kraju, a po dyskusji przedstawić swoje decyzje królowej. No i jedynym obowiązkiem Tamary byłoby klepnięcie tych decyzji dekretem. No, czyli można powiedzieć, był to taki trochę prototyp brytyjskiej monarchii konstytucyjnej. Monarcha panuje, ale nie rządzi. Jest od przecinania wstęg i wygłaszania przemówień, które inni mu napiszą. I nie ma żadnej realnej władzy. Dziś to oczywiście standard, przynajmniej w tych krajach, w których instytucja monarchy jeszcze się w ogóle zachowała. Ale Gruzja w XII wieku zdecydowanie nie była na to gotowa. A już na pewno Tamara nie była gotowa na oddanie władzy. I czyżby tu święta Tamara miała jednak ambicje? No nie, na pewno nie. Działała wyłącznie dla dobra państwa. I dla dobra tego państwa rebelię zdusiła w zarodku. Ale nie jak jej ojciec, czyli zbrojnie i okrutnie. Otóż według jednej wersji Tamara wysłała do Kutlu Arslana ambasadorki. Tak, kobiety, oczywiście arystokratki. Nie wiemy niestety, jak przebiegały negocjacje, ani jakie warunki uzgodniły obie strony, ale buntownicy ustąpili. Z kolei według innej wersji królowa <laughs> po prostu przywódców buntu aresztowała i w ten bardziej tradycyjny sposób zmusiła ich do zgięcia kolan. W każdym razie, i to jej trzeba przyznać, na pewno się nie mściła. No, być może, jak chcą kronikarze, z natury była taka miłosierna. Ale też być może wiedziała, że jej ojciec owszem mógł sobie oślepiać i kastrować, wszak był mężczyzną, ale takie widowiskowe okrucieństwo w wykonaniu kobiety mogło ją już za dużo kosztować. Bo jeszcze arystokraci poczuliby się tak bardzo upokorzeni, że totalnie odmówiliby posłuszeństwa. No, w każdym razie ten pokaz siły i jednocześnie dyplomacji ugruntował pozycję Tamary. Pan młody jest przystojny, trzeba mu to przyznać, i ma reputację bitnego dowódcy. Jest też rówieśnikiem Tamary, a nie stojącym nad grobem starcem i wyznaje prawowitą, prawosławną wiarę. Na tym jednak jego zalety niestety się kończą.
Jurija Bogolubskiego, dziedzica tronu Rusi Kijowskiej, który niestety musiał uciekać z kraju po zamachu stanu, królowej wybrała jej ciotka Rusudan i potężny patriarcha Michał. Potężny, bo król Jerzy te parę lat wcześniej musiał nagrodzić kościelnych dostojników właśnie za to, że go poparli podczas tego buntu. Tamara próbowała odebrać Michałowi pozycję głowy gruzińskiego kościoła, no ale tym razem to on okazał się silniejszy i to Tamara musiała ustąpić, gdy przyszło do wyboru małżonka. Królowa potrzebowała męża, po pierwsze, żeby uspokoić arystokrację, ale po drugie, ważniejsze, żeby zapewnić sukcesję. Spełniła więc swój obowiązek i w wieku 25 lat poślubiła Jurija. Szybko się jednak okazało, że Jurij może i nadawał się na rusińskiego autokratę albo na kaukaskiego watażkę, ale nie na męża ambitnej i ostrożnej kobiety. Otóż pił jak smok, awanturował się, a od małżeńskiego łoża wolał korowód niewolnic i konkubin. Do tego stopnia, że przez 2 lata nie zdołał spłodzić dziedzica. A Tamara znów pokazała, że potrafi w pałacowe gry. Poczekała na śmierć patriarchy Michała, zastąpiła go swoim zaufanym człowiekiem, a jednocześnie oskarżyła męża o zaniedbanie, pijaństwo i jeszcze do kompletu sodomię, czyli w średniowieczu grzech śmiertelny. A potem się z Jurijem rozwiodła. To jest, przekonała biskupów do formalnego rozwiązania nierozwiązywalnych więzi małżeńskich. Tak, w XII wieku, w chrześcijańskim kraju. No cóż, jak wiadomo, dla pana, panie Areczku, jest małżeństwo do grobowej deski, a rozwód jest tylko dla zarządu. Trzeba przy tym Tamarze przyznać, że swojego eksa nie kazała zamordować, nie wykastrowała, ani nawet nie zamknęła w lochu. Wygnała go tylko do Konstantynopola i jeszcze dorzuciła trochę złota na otarcie łez. Jurij niestety okaże się być niewdzięcznym draniem, szlachetności byłej małżonki nie doceni i 2 razy będzie próbował zbrojnie odebrać jej władzę. Ale Tamara będzie miała już u boku innego, zdolniejszego dowódcę. Męża, którego sama sobie wybierze.
Dawid Soslan pochodził z bocznej linii dynastii Tamary i nie wnosił do małżeństwa bogactwa ani sojuszy, ale za to był znakomitym dowódcą i w przeciwieństwie do Jurija, co chyba było jeszcze ważniejsze, nie przeszkadzało mu to, że w tym małżeństwie to żona ma więcej władzy. Tamara zatrzymała tytuł Mepeta Mepe, król królów, on był tylko mężem króla. No i szybko zapewnił ciągłość dynastii w postaci syna Jerzego i córki Rusudan, których narodziny wzmocniły pozycję Tamary i uspokoiły arystokrację. Królowa znalazła jeszcze jeden sposób na utrzymanie lojalności możnych. Zapewniła im po prostu zajęcie na polach bitew. 4 lata po rozwodzie na scenie ponownie bowiem pojawił się Jurij. Ogłosił się królem zachodniej Gruzji, zdołał przekonać kilku możnych, żeby go poparli i zajął kilka prowincji. Wojska Tamary szybko mu jednak pokazały, kto tu naprawdę rządzi. I królowa znów okazała miłosierdzie, to znaczy puściła byłego wolno. Jurij jednak niczego się nie nauczył. 2 lata później spróbował ponownie, tym razem w sojuszu z muzułmańskim sąsiadem. Po przegranej bitwie Tamara uznała, że nie no dość i zamknęła Jurija w klasztorze w Tbilisi. I, jak ładnie piszą źródła, po tym znika z kart historii. Więc <laughs> być może ktoś go dyskretnie udusił, tylko no nie pasowało to do wizerunku Tamary Świętej, miłosiernej, więc kronikarze politycznie o tym nie wspomnieli. Ale nieudane rebelie Jurija były dopiero początkiem. Większość swojego panowania Tamara spędzi na wojnie, często towarzysząc przy tym swoim armiom. Oficjalnie nimi nie dowodziła, ani nie brała, jak na przykład Joanna d'Arc, udziału w bitwach. Tę rolę delegowała na męża. Jej zadaniem było bardziej, powiedzielibyśmy dzisiaj, dbanie o morale żołnierzy. To znaczy Tamara przed bitwą zazwyczaj wygłaszała porywające przemówienie, potem odprowadzała żołnierzy i udawała się do <laughs> najbliższego klasztoru, żeby modlić się o zwycięstwo. I ewidentnie jej modlitwy albo jej żołnierze byli skuteczni, bo jej wojska wygrywały. W 1195 roku pod Szamkorem pokonały muzułmańską koalicję pod wodzą niejakiego Abu Bakra. I to zwycięstwo przyniosło ogromne łupy, w tym sztandary kalifa, co jest w ogóle ostatecznym upokorzeniem utracić sztandary w bitwie. I te sztandary Tamara potem podarowała oczywiście klasztorowi, a Abu Bakr niedługo później zapił się na śmierć. Kolejną wojnę rozpoczął sułtan Rukn ad-Din, ten od poselstwa o głupich kobietach. No i w 1202 roku pod Basiani mąż tej głupiej kobiety rozniósł jego wojska, co z kolei umocniło pozycję Gruzji na Kaukazie. No i w kolejnych latach odbiła jeszcze Armenię, a potem gruzińskie wojska ruszyły na Iran, gdzie złupiły kilka miast i przywiozły znowu bardzo bogate łupy. Tamara potrafiła też wykorzystać bardziej subtelne narzędzia do zwiększania swoich wpływów w regionie. Na przykład wykorzystała kryzys Cesarstwa Bizantyjskiego, konkretnie to, że w 1204 roku <laughs> krzyżowcy po prostu złupili Konstantynopol po drodze do Ziemi Świętej i wsparła swoich siostrzeńców w założeniu cesarstwa Trapezuntu, takiego państewka na wybrzeżu Morza Czarnego. I to właśnie przyjazne państwo miało służyć za bufor między Gruzją a jej wrogami. W efekcie panowanie Tamary uznawane jest dziś za apogeum potęgi Gruzji. I to zarówno militarnej, jak i kulturalnej. Nigdy wcześniej i nigdy później Gruzja nie będzie już tak duża, tak ważna i tak bogata. Jej panowanie zostanie zapamiętane jako złoty wiek. Bo Tamara była nie tylko wojowniczką, ale też mecenaską sztuki. Jej dwór przyciągał poetów, filozofów i uczonych, wspierała rozwój literatury. I tutaj najsłynniejszym dziełem epoki jest epos Witeź w tygrysiej skórze. Witeź to taki rycerz autorstwa Szoty Rustawelego. To taki gruziński pan Tadeusz, tylko średniowieczny. Według legendy oczywiście poeta miał się kochać w swojej patronce i to właśnie ją sportretował jako ukochaną głównego bohatera. Tamara fundowała też klasztory i kościoły oraz rozwinęła skalne miasto Wardzia. Właśnie przekształciła je z twierdzy, którą zaczął jej ojciec, w tętniące życiem miasto. Wardzia wciąż można ją zwiedzać, chociaż jest zniszczona przez trzęsienie ziemi. To taki labirynt jaskiń, tuneli, kościołów i komnat. I one wszystkie są wydrążone w skale na dość znacznej wysokości. Jeszcze mają widok na szczyty Kaukazu, więc już w ogóle epicko. No i w czasach świetności było naprawdę, było takim miastem, gdzie mieszkało kilkadziesiąt tysięcy ludzi, ośrodkiem religijnym, a przy okazji miejscem, gdzie się można było ukryć w razie najazdu, no bo ciężko było je zdobyć.
No i Tamara, jak już się umocniła, to przywróciła merytokrację, czyli mianowała urzędników na podstawie kompetencji, nie pochodzenia. Wspierała też naukę. W Akademii w Gelatii kwitły studia filozoficzne, w których płynnie łączono chrześcijaństwo z dziedzictwem starożytnej Grecji. Zachód zrobi to dopiero ponad 100 lat później, wraz z początkiem renesansu. Tamara zakazała też tortur, w tym popularnego za jej ojca oślepiania i kastracji. Zniosła zakaz ponownych małżeństw i broniła religijnej tolerancji. Czyli liberałowie też właściwie mogą ją wziąć na sztandary. Dawid, jej mąż, zmarł w 1207 roku, Tamara prawdopodobnie 6 lat później i prawdopodobnie na raka. Niestety ich dzieci okazały się mniej udane, no i też zmieniła się sytuacja geopolityczna. To znaczy Gruzja została zaatakowana przez Mongołów, a syn Tamary, Jerzy, zginął w bitwie. Po nim na tronie zasiadła jego siostra Rusudan, no ale została zmuszona uznać zwierzchność właśnie Mongołów. I Gruzja stała się wasalem Imperium Mongolskiego, już nie samodzielnym państwem.
ინდოეთამდე აღწევდა თამარა მზე ქალას დიდება.
Lwiątko jest tak samo dobre, niezależnie od tego, czy jest samicą, czy samcem, napisał Rustaweli, ten jakoby zakochany w Tamarze poeta. Nie był to ani w średniowieczu, ani długie wieki później popularny pogląd, zwłaszcza jeśli chodzi o płeć osoby u władzy. A jednak Tamarze nie tylko udało się tę władzę utrzymać, ale i została zapamiętana jako ten monarcha, który zaprowadził w Gruzji Złoty Wiek. Jak zauważa wspomniana już Antonia Fraser, Tamara, tu cytat, zgodnie z prawem przejęła władzę po swoim ojcu, ciesząc się uznaniem swojego ludu. Zwiększyła prestiż i terytorium swojego kraju i pozostawiła legalnego męskiego potomka, który pokojowo przejął po niej władzę. W rzeczywistości jej płeć, zamiast umniejszać jej chwałę, wydaje się ją jeszcze zwiększać. No i jak ona to zrobiła? Wydaje mi się, że pewną wskazówką byłoby tu to, jak została opisana przez kronikarzy, no wówczas zazwyczaj związanych z Kościołem. To znaczy z wojowniczki i z kobiety, która, pamiętamy, no, pozbyła się pierwszego męża, oskarżając go o sodomię, zrobili świętą. I to tak naprawdę zupełnie się nie szczypiąc.
Tamara oto przeszła więc do historii jako opiekunka wdów i sierot. Kobieta, która odprowadza wojska na bosaka, a potem modli się o zwycięstwo. Wśród jej cnót kronikarze nie wymieniali, nie wiem, inicjatywy, sprytu czy inteligencji, no, które jako skuteczna polityczka musiała mieć, ale te kobiece, czyli no, czystość, wierność, pokorę, miłosierdzie i oczywiście urodę. Kronikarze podkreślają też, że na przykład sama szyła szaty dla kapłanów, że non-stop umartwiała swoje ciało, pościła i spała na kamiennym posłaniu. I że kiedy raz poddała się grzechowi próżności, czyli przyszywała rubiny do swojego paska zamiast pomóc żebrakowi, to potem ten pasek oczywiście oddała kościołowi. Nadworny historyk ogłosił nawet, cokolwiek bluźnierczo, tu cytat, uważamy Tamarę za czwartą osobę po Trójcy Świętej. Według innej legendy Tamara poczęła swojego syna nie w tradycyjny sposób, tylko za pomocą wpadającego przez okno słonecznego promienia. No i do kompletu jeszcze po śmierci Tamara została kanonizowana. No a święta to przecież nie kobieta, tylko coś lepszego. I najbardziej nawet męski mężczyzna może słuchać jej poleceń i nie ma w tym dyshonoru. A na koniec opowiem wam o Tamarze i prezerwatywach. Tak, nie przesłyszeliście się. Otóż w 2018 roku gruziński sąd zakazał sprzedaży kondomów z wizerunkiem Tamary. A przy okazji jeszcze tych z krzyżem i tych z bitwą, w której jej pradziad pokonał Turków. Te wszystkie trzy wypuściła na rynek firma Aisa. No dlaczego zakazał? Bo zostały uznane <laughs> za nieetyczne oraz godzące w narodową godność i uczucia religijne. Ja mam cokolwiek mieszane uczucia w temacie umieszczania jedynej ważnej kobiecej władczyni na opakowaniu gumek, ale narysowana na nich Tamara jest naprawdę słodka i wrzucę je wam na instagramowy profil Historia Kobiet. Sami ocenicie. I to by było na tyle w temacie Tamary. Zapraszam oczywiście za tydzień.
Historia kobiet nie kończy się na tym odcinku. Kolejny podcast usłyszysz już za tydzień.